Dzień dobry, witajcie. Witamy tym razem spod Gubałówki, spod dolnej stacji kolejki linowo-terenowej na Gubałówkę, którą można pomknąć oczywiście za niewielką opłatą do góry. Natomiast my tym razem postanowiliśmy przetestować, jak będzie wyglądać, jak wygląda szlak na Gubałówkę, otwarty nie tak dawno, bardzo, bardzo, bardzo niedawno. Szlak na Gubałówkę otwarty przez Polskie Koleje Linowe i szlak na Gubałówkę zupełnie, zupełnie darmowy. To jest w nim zdecydowanie najważniejsze, że ten szlak jest otwarty i darmowy i zaraz sobie nim wejdziemy. Do pokonania mamy 300 metrów. Mam nadzieję, że Państwo się ze mną nie zanudzą podchodząc. Pogoda, jak widzicie, w Zakopanem po prostu przepiękna, przecudowna, a szlak zaczyna się tutaj po lewej stronie kolejki. Początkowo on prowadzi tak samo, jak prowadził ten znany, znany, znany dawny szlak. O proszę, szlak na Gubałówkę. A my mamy do pokonania, proszę Państwa, 300, 300, 300 metrów. 300 metrów do góry. Mam nadzieję, że Państwo się nie zanudzą ze mną. Ruszyliśmy 18:02. Zobaczymy, ile nam to zajmie wyjście. O, akurat będzie jechać kolejka. Także zobaczycie, jak szybko mknie kolejka na Gubałówkę. Oczywiście można sobie taką wycieczkę połączyć. Można na przykład wyjść na Gubałówkę i zjechać kolejką, albo wyjechać wagonikiem i zejść na dół dla tych, którzy mają troszkę gorszą kondycję. Powiem od razu, że ten szlak, wydaje się, że Gubałówka, co to jest 1100 metrów. O, jedzie już kolejka. Zaraz pokażemy, jak szybko można wyjechać na górę kolejką. Proszę, mknie tutaj trochę w cieniu. Idziemy trochę pod słońce, ale będę tak jakoś trzymać kamerę, żeby ten obiektyw był skierowany trochę, trochę w prawo. Pewnie wiele osób zastanawia się, po co to robimy. Przecież Gubałówka stoi i chodziliśmy tutaj wiele razy, ale tak jak mówię, jest to poprowadzony zupełnie, zupełnie nowy szlak po terenach polskich kolei linowych. No i on omija ten rejon, gdzie trzeba było za wejście płacić. No i postanowiliśmy zobaczyć, jak to wygląda. Albo hulajnogą wyjechać, pisze pan Marcin. No właśnie, nie, nie można tutaj używać rowerów, hulajnóg, innego typu wspomagań. To jest tylko i wyłącznie szlak pieszy. Jeśli będę troszkę dyszeć, to przepraszam, ale nie jest to długie podejście, ale no dosyć forsowne. Tak jak mówiłem, zaczynamy z wysokości około 830 metrów, a wychodzimy na 1100 ponad. Także 300 metrów do góry, a długość szlaku to jest Kilometr i 300 metrów. Także dosyć strome, strome podejście. 200 osób idzie z nami. Bardzo serdecznie witamy wszystkich jeszcze raz. Dla tych, którzy nie oglądali od początku, mam nadzieję, że Państwo mi potowarzyszą. A będziemy się co pewien czas odwracać, żeby pokazywać piękne widoki z Gubałówki i przetestujemy, jak wygląda ten nowy szlak na górę. Szczególnie tam w górnej części, gdzie on jest wytyczony na nowo, bo tutaj to idzie prawie, prawie obok tego starego szlaku. Minęliśmy właśnie po lewej stronie budkę z kasem. Witam panią Marysię. Pani Agnieszka pozdrawia z Lubuskiego. Pozdrawiamy serdecznie. Troszkę turystów tu widzicie idzie, ale jakichś tłumów w środku tygodnia czerwcowego w Zakopanem nie ma, chociaż trochę turystów na pewno jest. Zakopane wcale, wcale nie jest puste. A pogoda, powiem parę słów o pogodzie. Lublin pozdrawia, pani Wanda. Za 3 tygodnie realnie przetestujemy, pisze pani Anna. No to zapraszamy również na Gubałówkę. Powiem parę słów o pogodzie, bo pogoda będzie w najbliższych dniach po prostu piękna. Jak nie w Zakopanem. Kiedyś pisał Makuszyński, że po lewej stronie Giewont, po prawej Gubałówka, a w środku deszcz, odpowiadając na pytanie, co to jest Zakopane. No nie, nie będzie deszczu prawie w ogóle, może jakieś tam burze, ale do poniedziałku włącznie słoneczna, coraz cieplejsza, coraz cieplejsza pogoda. No i proszę, odwracamy się trochę w lewo. Odwracamy się, odwracamy. I proszę zobaczyć, jaki piękny Giewont. Widzicie, idę dosłownie 3,5 minuty, bo włączyłem stoper, zobaczymy, ile nam to zajmie. A już takie piękne widoki. Także jak ktoś ma trochę gorszą kondycję, to nawet tutaj kawałeczek wyjść, żeby popatrzeć się na ten Giewont. Właśnie może wieczorem, kiedy to słońce go oświetla i jest po prostu cudownie. Trzebinia pozdrawia, Sosnowiec, Poznań. Piszcie, piszcie, skąd oglądacie. Zwykle Jurek Jurecki woził Was, a ja Was dzisiaj zabieram na pieszą wycieczkę i chyba tutaj gdzieś za chwilkę. Nie, jeszcze nie, myślałem, że będziemy przechodzić pod torami. Dobrze, popatrzmy się jeszcze raz na ten Giewont, pięknie oświetlony o tej porze dnia. Czekam na jajki, czekam na pozdrowienia, żebyście mi trochę umilili ten wysiłek. Oj, słyszę, że rusza chyba śmigłowiec TOPR. Mam nadzieję, że nic bardzo groźnego się nie stało. Może to nie TOPR, chociaż tak już rozpoznajemy, jak te śmigłowce słychać, jak brzmią. Brzmi ich praca i no rozpoznajemy, że to chyba jest śmigłowiec TOPR. No i jak widzicie, tutaj ten szlak jest wytyczony dokładnie przez takie barierki. Teraz trochę pod słońce. Trochę pod słońce. Także wiem, że niewiele widzicie, ale zobaczcie, poczekajcie, poczekajcie. Pozdrowienia z Brzeska. Norwegia pozdrawia, proszę. Nawet fiordy z nami idą.
Poczekajcie, poczekajcie, z każdym krokiem te widoki będą z pewnością coraz ładniejsze. A na razie uszedłem 400 metrów. Miejmy, że według tego, co podają Polskie Koleje Linowe, to kilometr 300 metrów. Teraz jak patrzę kątem oka, odsłoniły się nam pozostałe Tatry otaczające Zakopane, także już biegniemy do nich wzrokiem. Malutki odpoczynek. O proszę. Otoczenie hali gąsienicowej. Przepięknie wygląda. Te chmurki tylko dodają tutaj, są taką wisienką na torcie, można powiedzieć. No widzicie, że tam w żlebach jeszcze dużo, dużo śniegu. Pomału pan zadyszki dostanie, pisze pan Jan. Warszawa pozdrawia. No dobrze, no to chwilka, chwilka odpoczynku. Może rzeczywiście za szybko szedłem. Dobrze, odwracamy kamerę, no bo tyłem tutaj iść nie mogę, bo to stromo i wychodzimy dalej. Teraz tutaj bardziej stromy odcinek. Dziś jest łatwo, bo nie ma błota, nie ma śliskiego podłoża. Te występy, wertepy i rury wbudowane w szlak, pisze pan Andrzej. No niestety, trochę tak to wygląda, ale cieszmy się z tego, że można wyjść darmowym szlakiem. Jest też drugi darmowy szlak po drugiej stronie, po stronie wschodniej, wytyczony częściowo przez gminę. No a ten był tutaj zamykany trochę na tych polach przez właścicieli. A tutaj mijamy teraz płoty narciarskie. Po lewej stronie narciarskie w cudzysłowie, bo one sprawiły, że 15 lat temu Gubałówka narciarska przestała istnieć. Posadzono tu drzewa, które teraz już wyrosły. Te drzewa mają ponad 15 lat. Historia znana pewnie wszystkim. Pani Beata pozdrawia ze Szwecji. No proszę, była Norwegia, jest Szwecja, Półwysep Skandynawski prawie w pełni reprezentowany. Jeszcze Finlandii nam brakuje. Finowie przegrali przed chwilą z Rosją w piłkę nożną, ale po naprawdę dobrej grze. Oj, żebyś nasza reprezentacja tak walczyła jak oni. Tego życzę na sobotni mecz z Hiszpanią. Ale może nie mówmy o piłce za często. Cieszmy się tymi widokami. Tutaj troszkę schronienia przed słońcem. Za momencik będzie kolejka nas mijać, bo już tam liny słychać, że się naprężają. Także jak ktoś nie widział na początku transmisji, jak ta kolejka jechała, to zaraz, zaraz pokażemy. A my gdzieś tutaj chyba za chwilę będziemy przekraczać to torowisko pod nim chyba. Tak mi się wydaje. Ten szlak otwarto Jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie temu to była bardzo dobra informacja. Szlak przygotowany przez PKL w porozumieniu z PTTK i władzami Zakopanego. No bo te informacje o tym, że na Gubałówkę trzeba płacić, że wszędzie trzeba płacić, no promocją Zakopanego delikatnie mówiąc nie były. Szlak jest naprawdę stromy, tutaj czasem trzeba się dosyć mocno wspiąć. Także jak ktoś ma średnią kondycję, to może tylko kawałeczek. Ale my wyjdziemy na samiusieńką, samiusieńką górę. O, słońce nam się skryło. Trochę będzie teraz lepiej widać. A my będziemy za chwilę w połowie, bo tu się mijają kolejki. Proszę zobaczyć. Akurat trafiliśmy. Jedna kolejka jedzie do góry. O, a druga właśnie zjeżdża. I proszę się nie martwić nigdy, że nie wiem, kolejki pojadą tym samym torem. To jest wszystko sterowane elektronicznie, ale również są ludzie, którzy mogą w wagoniku zastopować wagonik, gdyby coś się działo. Strzelcy Opolskie pozdrawiają. No czekam, czekam na informację, skąd oglądacie transmisję. Trochę was mniej jest już teraz. 150 osób. A widzicie, że turystów niezbyt wielu. Większość schodzi już o tej porze. A tutaj wbudowane taka, można powiedzieć, drabinka drewniana, na której można się oprzeć. Tak jak mówiłem wcześniej, Kaszuby, dzień dobry, pani Oliwia. Tak jak mówiłem wcześniej, nie lekceważcie Gubałówki. Tutaj była już naprawdę nie jedna interwencja TOPR. Nie jedna, nie jedna. Na szczęście nie pamiętam jakichś śmiertelnych wypadków tutaj, nie wiem, z uderzeniem pioruna, bo no spaść tutaj też daleko nie można, ale jednak trochę tych interwencji przy skręconych, złamanych nogach tutaj było. Szczególnie wtedy, gdy pogoda gorsza, gdy ten szlak jest śliski, zabłocony, to są góry. Tutaj trzeba używać górskiego obuwia. To nie jest szlak spacerowy na jakieś szpilki, jakieś buty. Ruda Śląska, pani Anita. Pozdrawiamy. Lublin, pani Monika. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam Giewont? Odwracamy się. Zobaczyć, jak wygląda Giewont. Proszę. O tak. Zrobimy sobie króciutki odpoczynek. Dzień dobry. Mija nas ktoś.
Także ktoś idzie szybciej, ale my nie będziemy tak szybko iść, bo jeszcze Państwu tutaj nie będę mógł nic powiedzieć za chwilę i tak będę tutaj ze zmęczenia dyszeć. Ale dobra, przyspieszamy trochę. Teraz słońce znowu nam świeci w obiektyw. <coughs> Tak jak mówiłem, no przeszliśmy już ponad połowę. Wysokość, na której w tej chwili jesteśmy. Fajnie zrobiony szlak, bez błota teraz będzie, pisze pani Mekando, dokładnie. Teraz bez błota. Patrzę się, 950 metrów, 120 już do góry. A jeszcze ze 150 do góry przede mną, bo jesteśmy na wysokości według mojego zegarka 955 metrów. Co ważne, pojawiają się tutaj co chwila piękne panoramy, więc naprawdę można sobie odpocząć w takich oto okolicznościach przyrody i te panoramy są coraz bardziej rozległe. Szczecin pozdrawia wszystkich słonkiem, no to widzę, że w całej Polsce pięknie Opoczno. Pani Wiesia pisze, że pięknie, cieszę się, że się Państwu podoba. Tam Kasprowy, Świnica, wysoko w Tatrach jeszcze naprawdę dużo śniegu, przecież ileż to tydzień temu wydarzył się jeszcze wypadek lawinowy na Kozim Wierchu, czy 10 dni temu. Zagrożenia lawinowego nie ma, ale te płaty śniegu, szczególnie bardzo wysoko w górach, po północnych stronach stoków, jeszcze są. Kocham tego leżącego rycerza, pisze pani Oliwia. No to przekazujemy te wyznania miłosne rycerzowi, który się na Państwa patrzy teraz. Ja trochę patrzę przed siebie, a trochę na ekran. Tutaj znowu bardziej stromy odcinek. Dobra, witam, żegnamy na chwilę Giewont i patrzymy, jak wygląda szlak. No, z tego co tutaj piszecie, to wielu Zakopiańczyków nawet nie szło tym szlakiem. Wąsko latem, ścisk. Pan pisze, pan Maciej, no można iść drugą stroną, też za darmo, ale już nie narzekajmy, że wąsko, że stromo, że rury. Nie narzekajmy, ważne, że jest taka możliwość wyjścia. Zaraz dojdziemy do słynnego mostku. Ten mostek to znają chyba wszyscy, którzy uczyli się tutaj jeździć na nartach. Przed tym mostkiem trzeba było hamować. Choć byli tacy, co nie hamowali i różnie, bardzo różnie się to kończyło. No niestety ten mostek swojej roli już na razie nie spełnia. A to chyba będziemy właśnie po tym mostku szli. A mnie się zdawało, że to jest jakieś przejście pod torami. No widzicie, najlepiej sprawdzić osobiście. Tutaj jest naprawdę, naprawdę stromo. Jak ktoś chce szybko w Zakopanem poćwiczyć kondycję, to może się tutaj wybrać. Teraz słońce nam dosyć mocno świeci po oczach.
Mijamy ten słynny mostek. O właśnie, tutaj szczegóły szlaku na Gubałówkę można sobie poczytać. I idziemy dalej. Trasą wytyczoną przez PKL. Ile zdjęć na tym mostku robiłam przez lata, pisze pani Oliwia. Teraz wejdziemy do lasu, więc odwróćmy się na moment. Kilkoro turystów tutaj odpoczywa, podziwiając te piękne widoki. No 160 osób wciąż chce zobaczyć widoki z samej Gubałówki. Super, bo nareszcie za darmo, pisze pan Maciej. Patrzcie się, jak czerwone wierchy tam pięknie wyglądają. Małączniak, Krzesanica, Ciemniak. Dobra. 150 metrów wyszliśmy pod górę. Jeszcze stówka. <clears throat> Ale to już będzie niebawem ostatnia, ostatnia prawie prosta i będziemy na samej Gubałówce.
A ja mówiłem, co będziemy jeść.
Kolejka pewnie nam niedługo minie. Pani Alina pisze, że widokowo zapewne jest przy zejściu. Oczywiście, no wtedy patrzymy w dół. Nie musimy patrzeć do góry. Tutaj te widoki są z pewnością piękniejsze. Bo tutaj akurat taki odcinek trochę mniej widokowy, ale cóż zrobić. Las też jest piękny. Tutaj w tym miejscu, trochę wyżej, było kilka przypadków zimą, że ludzie po prostu ślizgali się i ledwo, ledwo, ledwo wchodzili. Także zimą to będzie zupełnie inna pora kaloszy. Niby są dwie kamery z Gubałówki, ale na żywo wyglądają nieziemsko. Pisze pani Oliwia. Jaki czas? No czas średni, zaraz patrzymy, 1000 metrów już jestem. 16 minut w tej chwili. Ale robię dla Państwa też drobne odpoczynki. I tutaj wchodzimy, to jest właśnie nowa, zupełnie nowa ścieżka tuż przy trasie kolejki. Więc zaraz pewnie znowu kolejka nam zjedzie. Jak tak wyjedziemy, to można sobie zjechać kolejką na sam dół. Wtedy już nie męcząc się. Tak odwracam się, Giewont gdzieś tam nam wystaje, ale tylko odrobinę. No już kilometr prawie przeszliśmy w te 17 minut. Trochę teraz zwolniłem.
I idziemy. No i tak myślałem, żeby zmieścić się przynajmniej w 30 minutach i to się chyba uda spokojnie. Troszkę nużący odcinek na samej górze, bo taki prosty, prosty. To wiedzą kolarze najlepiej, że najbardziej właśnie męczą takie proste podejścia. Nawet nie strome, ale bez serpentyn, jednostajne, długie. Ale jak wyjdziemy na górę, to widoki nam z pewnością wszystko, wszystko wynagrodzą. Dodam, że cały czas jest zasięg internetu, także jak ktoś będzie na żywo chciał wysyłać zdjęcia z takiego spaceru, to nie ma żadnego, żadnego problemu. Kilometr 40 metrów za mną. Wysokość sprawdzę, jaka jest. 1030 metrów. No to jeszcze jakieś 80-70 metrów do góry. Już tam widać stację kolejki. No i ważne, proszę tutaj przypadkiem nie śmiecić, bo gdy jeszcze tego szlaku nie było, a tylko ten z lewej strony, to tutaj często po sezonie letnim było bardzo, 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 bardzo dużo śmieci. Mam nadzieję, że do lipca zrobią taki trakt do samego dołu. Pisze pan Andrzej. No zobaczymy. To jest ten nowy szlak bezpłatny, pisze pani. No tak dokładnie. Jesteśmy na tym nowym, bezpłatnym szlaku na Gubałówkę. Chcieliśmy go przetestować na własnych nogach. Powiem, że przy takiej temperaturze 20 paru stopni, no to człowiek troszkę się tutaj poci podchodząc. Nie będę tego ukrywać. Tak jak mówiłem, no troszkę tu jest wąsko. Także jak będzie wielu turystów, no to będzie się trzeba po prostu jakoś mijać. Pani Anna pisze, bardzo dziękuję za piękny spacer. Te kolorowe flagi odstraszają zwierzęta z lasu. No nie, one po prostu chyba wytyczają szlak, żeby ktoś się nie pomylił i nie zszedł z tej ścieżki przypadkiem.
No już jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo niedaleko. 130 osób wytrzymało z nami, ale poczekajcie jeszcze chwilkę, dosłownie 5 minut i popatrzymy sobie na piękną, przepiękną panoramę z samego szczytu Gubałówki. Tutaj już po prawej taka zjeżdżalnia, gdzie i latem, i zimą można sobie pozjeżdżać na takich wózkach. A tam słyszeliśmy już dzwonek i za chwilę będzie zjeżdżać wagonik. Czemu wąsko? Pyta pani Dorota. No wydaje mi się, że po prostu na tyle pozwalała własność terenu, który należy do Polskich Kolei Linowych. Szerzej się po prostu nie dało. To za chwilę będzie trochę szerzej. No powiem, że ten odcinek ostatni chyba jest jednak w sumie najbardziej stromy, bo nie ma tutaj żadnych wypłaszczeń, a człowiek już delikatnie odrobinę jest zmęczony. Jedzie kolejka. Poczekamy sobie na nią i za chwilę już w pełnym słońcu popatrzymy na dół. Proszę, kolejka jedzie. Pan Maciej pisze, górale będą dopłacać za szlak obok. Pani Alina, dziękujemy za poświęcenie. Zadycha jest. No troszkę jest. Postarałem się wyjść jak najszybciej w terenie górskim. 300 metrów do góry. 20 kilka minut. No nie jest to jakiś wyczyn oczywiście wielki, ale zawsze. Jeszcze szczególnie, że trzeba trzymać kamerę i trzeba trochę Państwu coś mówić. Oprócz tego. I tu jeszcze stromiej. Jeszcze stromiej, ale już jesteśmy naprawdę blisko. Dobra, popatrzmy, co za nami. W tej chwili pięknie będzie się tu schodzić, jak ktoś już pisał. Pani Agnieszka idzie z nami. O proszę. Proszę zobaczyć, jaki widok na otoczenie Gąsienicowe i na Zakopane. Dobra. Odwracamy się. I to już ostatnia taka ścianka. Oczywiście w obiektywie tego tak nie widać, ale tu jest naprawdę, naprawdę stromo.
22 minuty idę, więc tak poniżej 25 minut z pewnością się zmieszczę. Słyszeliście, żeby iść powoli. No właśnie, powoli, powoli. Rekord trasy trwania tak nie, no na pewno nie. Broń Boże. To zawodowi biegacze, którzy na przykład biegli w biegu Sokoła, to by Państwu tutaj pokazali, co znaczy prawdziwa kondycja, a nie takie wyjście z delikatną zadyszką. I tutaj chyba okrążymy górną stację i trochę dookoła dotrzemy zaraz do pięknych widoków. Tak trochę teraz będzie drogi pod słońce, ale no już dosłownie tam po prawej stronie będziemy i zobaczycie piękne widoki. 140 osób. Troszkę przybyło. Dobra, ścianka już za nami. Trochę płaskiego w końcu. Góry już widać, ale tego nie będę w tej chwili pokazywać. Już pokażę, jak to pięknie wygląda na samym, samym końcu. I tu już ostatnie kroki, ostatnie schody. No już jesteśmy przy górnej stacji kolejki. Obejdziemy ją dookoła i pokażę Państwu przepiękne widoki. A jak ktoś trochę gorzej się czuje, nie ma kondycji, to zachęcam do wyjazdu kolejką. Będzie znacznie, znacznie szybciej, ale tak z pewnością zdrowiej. No, 25 minut. Dokładnie odległość kilometr 400. Proszę zobaczyć. Na wysokości 1120 metrów jesteśmy mniej więcej. I skręcamy tutaj. Tak byście wychodzili z wagonika. I oto już jesteśmy. I zaraz Państwu opiszę te widoki.
Całkiem sporo osób, jak widzicie. No i przepiękna, przecudowna panorama od Czerwonych Wierchów, tam Tatry Zachodnie jeszcze dalej ulokowane z Kominiarskim Wierchem, Giewont, Świnica, Koszysta, tam wyłaniają się Tatry Bielskie i Hawrań, Płaczliwa Skała, Murań. Piękny widok. Można na nogach, można kolejką. Jak sobie tylko życzycie, a można również wyjechać i zejść, wjechać i zejść. Różne są warianty. No i to by było na tyle. Popatrzcie się jeszcze chwilę na te piękne widoki. Tutaj platformy widokowe. Restauracje czynne już na szczęście. Także można się czegoś napić, można coś zjeść. Zapraszamy na Gubałówkę. Zakopane pod naszymi stopami, proszę zobaczyć. Całe Zakopane. Jeszcze popatrzcie, ile tu, jaka tu była różnica wzniesień. Ile pokonałem metrów. Momencik, momencik. 285 metrów do góry na dystansie około kilometra i 400 metrów. Zostawiam Was sam na sam z Giewontem. Do zobaczenia, do usłyszenia.